Pójść całkowicie do kosza.
Do kosza, tak.
I trzecia sprawa, która jest to, że dbamy o konsumenta finalnego w mieście. Oni dzisiaj nas rozumią. Oni nas rozumią dzisiaj i popierają. Nie ma takich wielkich hejtu jak w poprzednich protestach. I, i popierają nas i nie ma takiego negatywnego, i bo wiedzą, że po części dbamy, bo przegramy konkurencję z ukraińskim towarem i wtedy będą mieli naprawdę sytuację, jedli to żywność z Ukrainy czy z innych krajów niespełniających norm i będą jedli i po prostu stanie się, że a u nas będzie gospodarstwa hobbystyczne, co pola golfowe, zalesianie, zalewanie kolejnych gruntów.
Towarem. Norm, no właśnie.
To jest ważne, bardzo ważne argumenty. Zielony Ład chyba najważniejszy, do, do kosza.
Do kosza.
Zielony Ład do kosza. I dobrze, że media chcą to nam przekazać, pokazać. I to jest coś, co pierwszy rok ekoschematy miały być wielkim szczęściem, a okazały się porażką, błędem.
Porażko.
Dopłaty przez to są od osiemnastu do trzydziestu procent mniejsze.
Mniej.
Ekoschematy są nienaliczone. Teraz w miesiącu lutym są naliczane, żeby w marcu były pierwsze płatności, ale to na tym tracimy. Proszę Państwa, tracą również następne grupy. Obsługa rolnictwa traci, place maszyn są pełne, rejestracja ciągników przyczep spadła, materiały budowlane są, również cena spada, bo jednak rolnictwo przez swoje inwestycje napędza budownictwo, mechanizację, a tego jak rolnik nie ma pieniążków, niestety stoi.
Spadła. Wszystko stoi.
Gdzie Lubelszczyzna czy Podlasie jest zagłębiem mlecznym, mlecznym, a gospodarstwa, które zrezygnowały z produkcji mleka, poszły w wołowinę, odkupują cielaki H F-y, tuczą, koszone są łąki, nie ma jakiegoś tam zakrzaczania łąk, a jakby nie będzie się opłacało, to po prostu będą obszary zakrzaki i, i tak jak oni chcą. Zielony Ład od, na wschód od Wisły.
No właśnie, to konkretnie w Zielonym Ładzie nie pasuje.
Wszystko po kolei.
Wszystkie tak zwane normy, norma i biurokracja rozrośnięta, która te normy chce wyegzekwować, ale również szóstka, siódemka i ósemka.
I biurokracja.
Norma szósta mówi, że narzuca nam jako rolnikom dwadzieścia procent mniej więcej, żeby było na zimę zaorane. Bo a tych osiemdziesiąt procent musi być ukryte, ukryte czy to ozimi, ozimy uprawy, czy jakieś poplony.
Okryte.
Siódemka, zmianowanie, zmianowanie upraw, narzucanie również nam, yy, nam jakichś takich norm yy, do za, zarządzania gospodarstwem. Natomiast norma ósma to nas up...
To no nawet i z kukurydzą jest, to każdy sieje koło domu kukurydzę, a nie będzie siał daleko i problem z wożeniem i takich rzeczami.
A norma ósma, to ja tu powiem, jesteśmy wszyscy właścicielami gospodarstwa. Dostaliśmy go po rodzicach lub kupiliśmy za duże pieniążki od sąsiada lub dzierżawimy od sąsiada za duży czynsz i wpisujemy tę działkę do swojego wniosku i z tego mamy cztery procent ugorować. To ja użyję ostrego słowa, to nas upoka- upokarza nas. Upokarza nas. To tak jak e, chcę skierować e, słowa do mieszkańców e, miast, ludzi niezwiązanych z rolnictwem, to jakby ktoś wszedł, jakby ktoś wszedł do mieszkania i powiedział: drogi panie Kowalski, przez rok czasu ten pokój ma pan nie używać, niech tam zarośnie pajęczyną,
To i w markecie wyłączone powierzchnia do handlowa Zam zamknąć y, też powinny y, alejkę i
a, a, alejkę jedną. Jedną alejkę powinien market zamknąć, czy tak jak nasi, czy jak, jak nasi koledzy we Francji pokazali, że zabrali na rzecz pola uprawnego jeden pas autostrady.
no, na rok czasu. Ru- Rady.